Witam serdecznie, ja jestem Piotrek, a to jest kanał Irlandzki Szlak. No i tak, moi drodzy, minęło nam kilka kolejnych tygodni na irlandzkim bezgrzybiu. Ja w międzyczasie nic nie nagrywałem, no bo oczywiście cały czas czekałem na te borowiki. Cały czas czekałem na moment, kiedy wreszcie zaczną wyrastać. I kiedy na początku września zaczęła się pojawiać jakaś nadzieja, bo zaczęły wychodzić jakieś tam jeszcze pojedyncze sztuki, to w drugiej połowie miesiąca wszystko znowu ustało i po prostu w lesie były kompletne pustki. No a wiecie co? Ja po prostu szanuję wasz czas. Nie zamierzam nagrywać 15-minutowego odcinka, w którym wam pokażę dwa grzybki, troszkę pościemniam i będę liczył na duże wyświetlenia. Więc cały czas czekałem, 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 czekałem. No i się do tej pory nie doczekałem. W tym momencie już mamy teraz drugi tydzień października, no i powoli nasze szanse i możliwości się kurczą. No zaraz będzie listopad i zima i będzie po wszystkim, nie? Natomiast z tego co wiem, problem dotyczy całej Irlandii, tak więc osoby, które tutaj mieszkają, mogą w komentarzach poświadczyć, powiedzieć, czy im się jakoś w tym roku bardziej poszczęściło w tym sezonie. Ale szczerze powiedziawszy, to wątpię, bo nawet w Wicklow już sobie ludzie odpuścili. W zeszłą sobotę byliśmy, to było raptem, no nie wiem, 2-3 samochody na parkingu i to tak było w zasadzie przez cały dzień. Mam dla was krótki materiał właśnie z zeszłego weekendu w Wicklow. Zaraz wam go pokażę, no a później lecimy dalej zobaczyć, czy jesteśmy w stanie coś dzisiaj nazbierać. Jest pierwszy dzisiaj. Mam nadzieję, że w końcu nam się poszczęści. Zaczynamy bardzo wcześnie, jak sami widzicie. County Wicklow. Powiem wam szczerze, że jeszcze nigdy wcześniej nie szukałem grzybów po ciemku. Tak się złożyło, że dzisiaj się nadarzyła okazja. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Do wschodu jeszcze mamy jakieś 40 minut, może godzinkę nawet. Gdzieś mi tu neska przed chwilą mignęła. No tam jest. Zobaczcie, co dostrzegłem z daleka. A tu był wyrwany jeden obok. To jest ślad. Ale głęboko siedzi. Mam cię. No. Oby takich więcej.
Nagrywaj się. Ten jest też piękny.
Aha, mhm. Patrzcie, jakie cudo.
No.
A jaki śliski od tego deszczu, no.
Ładniuszki, zdrowy, nie?
No. Piękny, trzymaj. Dobra, wiecie co? Początkowo się martwiłem, że nic z tego nie będzie, ale teraz już widzę jakieś tam światełko na końcu tunelu. Coś się zaczyna pojawiać w tym koszu. Już powoli świta. Ale w lesie nadal jest ciemno, jeszcze przez dłuższą chwilę będzie. No patrzcie, lisa spotkałem. <laughs> Neska borowików szukaj. No nie, muchomorki wychodzą. Też myślałem, że z daleka to borowiki. Tu jeszcze taki niewielki jest. Ale wygląda na to, że chyba szału dzisiaj nie będzie. Jeszcze nie ma wysypu. Zresztą chodzi tutaj coraz więcej ludzi też dookoła. No tak to wygląda. Jeszcze takiego ceglaczka jednego tutaj mam. I te dwa są nieoczyszczone, zaraz muszę to zrobić. A jeśli chodzi o pozostałe, no to słuchajcie, no wszystko zdrowe. Dobra, moi drodzy, no to zaczynamy w takim razie dzisiejsze już takie październikowe grzybobranie. Naprawdę powoli już zacząłem tracić nadzieję na te borowiki. Ale zobaczcie, coś się nam tutaj zaczyna pojawiać. Tu mamy taką baryłeczkę. Nieopodal dalej kolejną. A kawałeczek dalej, tu jeszcze bąbelek. Ale patrzcie tutaj. To już większa sztuka niestety. O, nawet ślimak jeszcze gdzieś tutaj chyba siedział. Niestety trochę objedzony jest, no ale już się mu przyjrzymy. O, mam cię.
Całkiem, całkiem. Taki mamy początek. Czekajcie. Rzućmy jeszcze okiem, czy tutaj nic więcej nie rośnie. O, widzę. Widzę kolejną baryłeczkę. Super. Jeszcze się troszkę tutaj muszę rozejrzeć. Może coś przeoczyliśmy. O! A nie. Gołąbek. Dobra. W takim razie zawijamy te grzybki. Tego myślę, że zostawimy. Niech sobie maluszek rośnie. I idziemy dalej. Tak oto, słuchajcie, dotarliśmy na magiczną ścieżkę. W tamtym lesie już nic więcej nie było, tylko te cztery owocniki, które wam pokazywałem. Ale za to tutaj już coś jest. I to jest całkiem niezły chyba. O, chyba go złamałem. Ale jest jeszcze chyba w miarę tak. Pęk tutaj przy trzonie. Ale wygląda na zdrowego. Aha, nie. Już widzę, że tutaj hypomyces. No nic. No to będziemy musieli mu niestety podziękować. Jestem tutaj w dalszej części tego takiego wąwozu malutkiego. Tutaj głównie przy nim grzybki rosną. No i ten wygląda znacznie ciekawiej od tamtego. Jeszcze jest malutki, ale przynajmniej może zdrowy będzie. Zobaczymy. Mam go. Akurat mi padła bateria w momencie, jak tego grzybka zbierałem. I widzicie, tutaj wychodzi jeszcze jeden maluszek też obok. No a ten w miarę ładny, no niech już będzie. No ale widzicie, póki co mamy 5 grzybów. Tak tutaj jeszcze w międzyczasie patrzyłem po okolicy, no i nie widzę nic więcej niestety. Zaraz polecimy jeszcze do Kurkowego zobaczyć, tam jest jeszcze nadzieja na jakieś prawdziwki, no ale sami widzicie, no takie są te grzybobrania w tym roku niestety dosyć nędzne. Jesteśmy, moi drodzy, w Kurkowym Lesie, w zasadzie już w jego połowie, bo dotarłem tutaj na moją polankę, na której po kurkach już w zasadzie no nie ma śladu. Idąc tutaj po drodze znalazłem taki jeden owocnik, dosyć obżarty, tak więc nawet go nie nagrywałem. Stwierdziłem, że go wam pokażę po prostu przy okazji. A tu jest kolejny taki maluszek, również potraktowany dosyć mocno przez ślimaka.
No ale jest. Najlepsze miejsca na borowiki dopiero są przed nami, tak więc mam nadzieję, że no to jeszcze nie wszystko na dzisiaj. No i oczywiście na koniec jeszcze oczyszczę te grzybki. Mamy tutaj na ten moment ich 2, 4, 6, 7, tak więc nie jest najgorzej. Aczkolwiek no w większości są takie, jak widzicie, dosyć malutkie. No ale zobaczymy, jak to będzie dalej. Idę się jeszcze trochę rozejrzeć i mam nadzieję, że jeszcze coś ładnego wam będę w stanie dzisiaj pokazać. Doszedłem do rzeczki, którą zawsze tutaj muszę przekroczyć, żeby się przemieścić do dalszej części lasu. I słuchajcie, już w tej rzece nieraz zbieraliśmy grzyby. Widzę dwa. Ten jest ułamany i chyba robaczywy. Zaraz oglądnę ten kapelusz, ale ten tutaj sobie jeszcze rośnie. Też jest bardzo kruchy, ojej. No, zobaczcie. Nic z niego chyba nie będzie i jeszcze do tego hypomyces. Tutaj jest bardzo wilgotno od tej rzeki, tak więc to może być przyczyna. No ale coś mamy. No i tak to, moi drodzy, wygląda, jak sami widzicie. Nie ma w tym roku grzybów niestety. I przynajmniej to, co dzisiaj mi się udało nazbierać, to wygląda, że wszystko jest zdrowe i te 7 grzybków wraca ze mną do domu. Przynajmniej tyle, że widać jeszcze jakieś małe, jak sami widzicie, nawet mniejsze od tych jeszcze się pojawiają. No ale jeżeli w ciągu tego najbliższego tygodnia nic się nie zacznie w lesie dziać, to myślę, że 2024 będziemy mogli spokojnie po prostu wziąć i spisać na straty, zająć się czymś innym. Słuchajcie, na ten moment to już wszystko. Zrezygnowany z tym, co mam, po prostu wracam do domu i tak jak mówię, będziemy jeszcze w przyszłym tygodniu na pewno próbować. Ja się nie będę do samego końca poddawał, ale im później się robi, tym po prostu no, coraz mniej wierzę w sukces. Dziękuję wszystkim, którzy zostali do końca. Do zobaczenia wkrótce.
O tak, tak, jaki piękny mamy dzień, to wiem. Po bosych stopach rosa rozlewa się.